W najbliższym czasie będziecie mieli okazję zobaczyć nas jeszcze więcej.
Już niedługo wypuścimy specjalne odcinki na Sylwestra i święta.
Na początek zdecydowaliśmy się odlecieć, a właściwie wywrócimy koncept barszczu z uszkami do góry nogami.
Później wrócimy na ziemię i przedstawimy Wam koncepcję dania, które z pewnością sprawdzą się na Sylwestra.
Potrzebujemy waszego zaangażowania, dlatego jeśli lubicie to, co robimy, polecajcie nas dalej.
Mamy nadzieję, że cała nasza społeczność będzie coraz większa, a głód wiedzy sprawi, że nasze odcinki będą jeszcze ciekawsze.
Z okazji nadchodzących świąt życzymy Wam dużo miłości, radości i rodzinnej atmosfery.
Niechaj ten czas posłuży umacnianiu więzi rodzinnych, a stół wigilijny, zastawiony pysznymi potrawami, niechaj nas łączy w miłości.
Zamiast dzielić w poglądach.